Unia Polityki Realnej.
Um, Szymon Szewczyk, U P R. Dzień dobry. No, tutaj z takiego podstawowego szacunku dla pana przyjmę za pewnik, że na pewno popiera pan wolność osobistą. Podkreślam, że chodzi o wolność, czy jakby wolność osobistą, równość wobec prawa i na pewno, to już nawet nie wchodząc w pana poglądy religijne, na pewno przyjmie pan za pewnik również przykazania nie kradnij i nie pożądaj, prawda, rzeczy drugiego człowieka. I odnoszę to do takiej kwestii, o którą chciałbym pana spytać i o pana stosunek do tej kwestii. Mianowicie, jak pan się odnosi do, wydaje mi się, również oczywistej takiej wolności człowieka co do tego, jak chce sobie kształtować przyszłość na starość. Czyli jak pan się odnosi do takiego szeroko dzisiaj, nie tylko oczywiście przez U P R, popieranego takiego konceptu i takiej...
Jest szansa, żebyśmy py- pytanie usłyszeli?
Tak. <laughs> Pomysłu takiego, żeby tym ludziom, którym dzisiaj emerytury były obiecane, wypłacić te emerytury, żeby przez następne trzydzieści lat stosownie jakoś tam po prostu im te emerytury wypłacić, tak jak były obiecane.
Też czekam.
Natomiast dzisiaj po prostu mnie między innymi i wielu, wielu, wielu innych ludzi nie zmuszać, nie mówię, że zlikwidować zupełnie możliwości w kraju, ale nie zmuszać do wpłacania dla pana i dla innych ludzi, nie, żeby nie, nie czynić przymusu ubezpieczania się w państwie na, na emeryturę, czyli w zusie.
Ja sam płacę za siebie, szanowny panie. I nie chcę, żeby ktoś moją składkę ubezpieczeniową płacił. Mamy instytucję taką, która nazywa się ZUS i na zusie spoczywa obowiązek i to jest instytucja państwowa. To jest przedstawiciel państwa, który ma obowiązek konstytucyjny wypłacić świadczenie.
Proszę pana, ja wiem, jakie są te... Ja wiem, jakie są...
Dzisiaj nie można zwolnić, nie można zwolnić społeczeństwa z płacenia składki. Nie dyskutujemy tutaj o wysokości składki, o systemie ubezpieczeniowym, ale to państwo ponosi odpowiedzialność za życie tych, którzy mogą pracować, za ich zdrowie i za tych, którzy już nie mogą pracować. Więc mam tu na myśli emerytów i rencistów. I nikt nikogo się nie będzie pytał żadnego O F E, czy wypłaci, czy innej instytucji, tylko przyjdzie do premiera, przyjdzie do ministra pracy, przyjdzie do prezesa zusu. Dzisiaj takie prawo ma przyjść i powiedzieć, ja chcę uzyskać emeryturę, bo są takie przepisy. I takie przepisy są, bo gwarantuje to konstytucja nasza. Tak jest i tak będzie odpowiedzialność państwa. Jeżeli państwo ponosi odpowiedzialność, to musi mieć określony system, system, że tak powiem, gromadzenia środków na to. Ten system, zresztą my, my tego systemu nie wymyślili, to Niemcy jeszcze wymyślili ponad sto lat temu i to się sprawdziło, to funkcjonuje. Oczywiście rzeczywistość się zmieniła, czasy się zmieniły, ale coraz więcej ludzi oczekuje na wypłatę świadczeń.